Hop, twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Spore. Z naszej fazy kosmosu. Chyba. Chyba. Nie pytajcie, ja nie ogarniam teraz. Jestem zbyt roz- nierozgarnięty. Co to? Kosmos. Planety na zielonych orbitach łatwiej przekształcać i kolonizować niż planety na czerwonych lub niebieskich orbitach. Zapamiętam, a my mamy Herona na zielonej. Z czerwoną przyprawą. Wszystko tu ma czerwoną przyprawę. Czemu nie może być... O, Jezusie, to jest moja planeta? Kolonie można zakładać na planetach dowolnego typu, począwszy od jałowych księżyców, a skończywszy na żyznych oazach typu trzeciego. Rozwijające się kolonie zdobywają przyprawę, którą można sprzedawać. No, klikom. Użyj narzędzia kolonii, aby skolonizować planetę. Gdzie my chcemy kolonię sobie postawić? Tu nie mogę, bo tu nie ma w okolicy gejzera. O, tu mamy aż dwa gejzery w okolicy. <laughs> Aha, ale nie da się dwóch naraz złapać. A tu? Tu, tu, tu.
A ty nie oglądałeś. Jaro umarł
Aha.
w tym odcinku.
I wracamy po cięciu. Weszli mi powiedzieć, że umarła postać serialu. O nie. Dobra. To jest idealne miejsce na naszą kolonię. <laughs> Ale fajny, szybko rozkładający się mur. Podoba mi się. I wszystko różowe! <laughs> O nie, czemu wszystko jest różowe? Gratulacje. Udało Ci się powiększyć swoje imperium. Wydajność działania kolonii i jej rozmiar są ograniczone typem planety. Inwestuj w terraformowanie, a potem dodawaj kolonie i budynki w celu uzyskania najlepszych rezultatów. Okej. Okay. Wait. Wait. A dobra. A bo to jest takie małe. Dobra, to teraz tak. Co wiemy o tej planecie? Jest troszeczkę za mało w niej atmosfery, ale w sumie tak to temperatura mniej więcej dobra.
Niech będzie. Taka wypośrodkowana. Moż, prawie może być na tą od razu typu trzeciego. Ale za mało atmosfery. Wszystko się o to zawsze rozbija. Po raz kolejny muszę pogratulować ci wspaniałej roboty, kapitanie. Nasze imperium któregoś dnia zdominuje wszechświat. Oj, na pewno. Mam nadzieję, że będziesz często odwiedzać tą, tę kolonię, aby zabrać produkowaną tu przyprawę. Nasi naukowcy zajęci są pracą nad nowymi technologiami, mającymi ulepszyć typ planety, co pewnego dnia poprawi warunki na nasz, naszej nowo skolonizowanej planecie. W międzyczasie mamy pilniejsze sprawy na głowie. To co, wracasz do zajęć? Wchodzę w to. Kapitanie, przechwyciliśmy transmisję, która może pochodzić od nieznanych istot rozumnych. Musimy to zbadać i spróbować nawiązać z nimi kontakt. Do tego celu wykorzystaj narzędzie SETI, w które wyposażony jest twój statek. Przyjmujesz tę ważną misję? Oczywiście, ale jak mam do nich szprechać? Twój komunikator krótkiego zasięgu został wyposażony w uniwersalny translator, który pomoże ci się ci w porozumiewaniu się z napotkanymi obcymi rasami. Aby korzystać z komunikatora, musisz wlecieć do systemu zamieszkanego przez daną rasę. Matko, ale to się w prawdziwym życiu przydało rozmawiać z innymi w każdym języku. Wspaniale. Gdzie znajdę obcych? Nie byliśmy w stanie ustalić dokładnej lokalizacji źródła tych transmisji, zatem musisz przeprowadzić dalsze poszukiwania. Kiedy znajdziesz się w kosmosie, skieruj się w stronę planet, w których, yy, z których narzędzie SETI odbiera sygnał. Sygnały radiowe to oczywisty znak, że planeta jest zamieszkała. Skąd będę wiedzieć, kiedy wrócić? Loty kosmiczne powodują zużycie i uszkodzenia twojego statku. W razie potrzeby wróć do domu w celu wykonania, dokonania niezbędnych napraw i uzupełnienia funduszy. Okej, wszystko kumam. Czekamy na twój raport, jak tylko nawiążesz kontakt z innym imperium. Powodzenia w poszukiwaniach. Zrozumiano. Żegnam. To jest to, co ostatnio żeśmy patrzyli, że z planety dochodziły takie niebieskie fale. Gdzieś w tą... Tu jest jakaś. A czy jemu chodzi... Aha, to jakakolwiek może być, dobra. To takich tu jest od groma. Mm, ale myślę, że tamta będzie w takim razie najbliższa. To było... Już zgubiłem to. Już zgubiłem układ, z którego dochodzi mi sygnał radio. Tu jest. Mm, tam nie dolecę. To już dolecę, dobra. Dzień dobry. Witam.
Sztatek! Beczka. Wzór Drake'a jest słuszny. Oto żywa obca cywilizacja. Nie jesteśmy sami w kosmosie. Zdaje się, że obcy przysłali przedstawiciela. Porozmawiaj z nim. Otwórz swój panel komunikacji. Okej. Stać. Wspaniałe imperium Karhukainen, wyznawca prawdy jedynej prawdziwej rycer... A, wyznawca prawdy jedynej prawdziwej, rycerze światłości. Wspomożenie wiernych, pocieszyciele strapionych przesyłają pozdrowienia. Kim jesteś? Eee, należę do rasy Herosus Maxima. Przybywam w pokoju. Chyba. Pokora to pierwszy stopień na drodze do nawrócenia na jedyną prawdziwą wiarę. To zaszczyt. Albowiem jest napisane w zwojach wiary. Nie zamykajcie drzwi przed podróżnikiem, póki celu jego nie poznacie. Jaki jest twój cel? Misja. Chęć pracy u boku dzieci spoda to pierwszy krok w drodze do oświecenia. Zobaczmy. Tęsknię do kosmicznej pustki. Macie jakieś misje? Przydałaby nam się pewna roślina. Mogę rozpocząć pracę. Ogłosiliśmy, że ognik jest uduchowionym symbolem świętego światła spoda. Aktualnie jednak go nam zabrakło. Czy możesz nam pomóc? Porwać roślinę? Czemu nie? Światło spoda się rozprzestrzenia. Błogosławieni ci, którym dano trzy minuty, trzy sekundów pobytu na planecie Aiolos trzy, aby zidentyfikowali i zabrali odpowiedni okaz. Ruszaj natychmiast. Spoko. Mapy gwiezdne. Filtr sprzymierzeńcy i wrogowie sprawi, że na mapie zaznaczone zostaną obszary kontrolowane przez cywilizacje przyjazne i nieprzyjazne. Filtr Imperia spowoduje zaznaczenie wszystkich układów zajętych przez obce cywilizacje. To to ja lubię. A misje Imperia. A, to tyle mi mówią o tym. A, i gdzieś tu ma być ta ten. Satis. Mówi się, że Satis. My jesteśmy w Sybilli, dobra. Pluton, Pytia, Morosz, Evander, Prima, Dongan, Parys. Gdzie jest Satis trzy? No on ma być gdzieś w tym kole, ale go nie ma. Boże, ja coś źle patrzę. A od spodu? Planeta Ailo znajduje się w Satis. Nie wiem, najpierw pójdę się doładować.
Dzień dobry. Udało ci się wydobyć przyprawę. Przyprawa jest cennym towarem. Zabieraj ją ze swoich kolonii i planety macierzystej przy każdej wizycie. Wiesz co, stary? Aha. Dane pobrane z swojego rejestratora są naprawdę zdumiewające, kapitanie. Nie mieliśmy pojęcia, że inne cywilizacje kosmiczne są tak blisko. Jesteśmy na dobrej drodze, by znaleźć swoje miejsce w galaktycznej społeczności. Chodzę w to. Nasze miasta wyprodukowały rekordową ilość przyprawy i nie mamy gdzie jej upchnąć. Potrzebujemy twojej pomocy. Musisz znaleźć kosmiczne imperia, które byłyby zainteresowane kupnem towaru. Pieniędzy nigdy za wiele. Dobra, jak mam to zrobić? To proste. Powiększaj zapasy przyprawy z planety macierzystej w dowolnych swoich koloniach. Przyprawa zostanie automatycznie załadowana do ładowni twojego statku kosmicznego. Znajdź inne imperium, które jest zainteresowane kupnem przyprawy, podróżując od jednego z jego, do jednej z jego rozwiniętych planet i powielaj ich za pomocą wideokomunikatora krótkiego zasięgu. Wybierz opcję handluj, a przekonasz się, jak wiele chcą zapłacić za przyprawę i czy ci się to opłaca. Możesz zdecydować, czy chcesz ją sprzedać, czy nie. Gdy znajdziesz partnera handlowego, możesz także kupić nieco ich przyprawy i sprzedać ją innemu imperium za wyższą cenę. Wiem, bo zawsze to, zawsze to robię. Doskonale. Wkrótce będziesz tarzać się w szmalu. Spróbuj znaleźć imperium, które oferuje najlepszą cenę i uważaj na tych, którzy będą próbowali cię wykiwać. Dobra, a teraz mnie doładuj. Dziękuję, tyle chciałem tak naprawdę. Dobra, jeszcze raz. Gdzie to jest? Planeta Ilos znajduje się w układzie Satis siedem. Mokosz, Priama, Fortuna, Pluton, Evander, Dogan. No kurwa, czy ja tu czegoś nie widzę? Paris, Pleiades. No ni uja. Ja to wszystko sobie tutaj najpierw poodwiedzam. Może ja coś źle patrzę cały czas? Nie, no nie ma chusteczki. Tu jest Satis, a ja kurwa szukam. Najpierw to ja chcę tu. Bo jak są pomarańczowe takie, zresztą zaraz zobaczycie. Ta planeta daje nietypowe wyniki skanowania. Zbliż się i zbadaj sprawę. Te takie żółte to jest najlepsze, co możemy mieć. Dobra. Pokładowy radar wykrył ciekawy obiekt na tej planecie. Nie musicie mi pokazywać, ja wszystko wiem.
Mówiłem, wszystko wiem. Galaktyka jest pełna rzadkich obiektów, posągów i skamieniałości. Jeden z tych unikatowych obiektów znajduje się właśnie tu. Porwij go i sprzedaj za grubą gotówkę, albo spróbuj zdobyć całą kolekcję, aby zażądać jeszcze wyższej kwoty. A sprzedamy od razu. Hono! O Jezu, ale żem oberwał. Udało ci się znaleźć rzadki obiekt o nazwie Niesforna noga Rammsteina. Pochodzi z kolekcji Rzadkie posągi. Mamy mało energii, ale może starczy. Czego doładujemy się u tamtych ludziów. Możecie nie, bo ja tracę tylko czas. Co się pojawia na pokładowym radarze? No widzę. Gejzer. Odkrywasz dziką planetę pełną zwierząt i roślin, dzięki którym można zaszczepić życie na innych ciałach niebieskich. Dzikie planety obfitują też w źródła przyprawy i mogą być kolonizowane. Fajnie to wiem. A ja tracę czas, bo ja potrzebuję... Dobra, mam ognika. Ognik jest krzewem. Dobra. Szkoda, że roślin, rośliny są tylko stworzone przez Maxis, a nie ma żadnego, mm, żadnego miejsca, żeby ściągnąć własne. Jak się ważna? Gracja, już myślałem, że Grecja. Kapitan ludu Herosimus Maxima. Ognik sprawia, iż rzesza wyznawców Spoda pławi się w zachwycie. Przyjmij ich nagrodę, piętnaście tysięcy i błogosławieństwo Spoda. Zanim się pożegnamy, mam inne pytania. Chcecie pohandlować? Masz. Nie za ma co. Aha, muszę im przyprawę sprzedać. Misjonarz. Achievement jeden. Odblokowane narzędzia. Generator suszy, generator atmosfery, bateria i niewielki akumulator. Wiesz co, stary, nie chcę, ale mnie zmuszają, masz. Normalnie sprzedałbym to o wiele drożej. Dolecę czy nie dolecę? Przepraszam, czemu to nie... A przed chwilą to nie było w moim zasięgu. Tu chcemy, na pewno, bo tu jest różowa przyprawa. I bardzo chcemy różową i zieloną. I niebieską w sumie też byśmy chcieli. I fioletową. Oj, ale bym dał się pokroić za fioletową przyprawę. Dobra robota. Spore liony przydadzą się do zakupu nowych narzędzi do twojego statku, opłacenia napraw i ładowania energii, budowania kolonii, a także do podkupywania obcych mocarstw. Mamy dla ciebie więcej myśli, misji, jeśli cię to interesuje.
Wchodzę w to. Kapitanie, musimy koniecznie rozpocząć nasz program eksploracji kosmosu i zdobyć jak największą część galaktyki. Wiemy, gdzie, że gdzieś tam wśród tych wszystkich gwiazd są obce rasy, z którymi możesz nawiązać kontakt. Kto wie, jak wiele systemów gwiezdnych i planet czeka na odkrycie. Olimp. Nasza macierzysta planeta cierpi na przeludnienie. Zdecydowanie musimy znaleźć inne planety do skolonizowania. Jest tak wiele do zrobienia. Czy przyjmiesz od nas niezmiernie ważną misję? My chcemy najpierw badać, rozwijać imperium, czy nawiązać kontakt z innymi rasami. Rozwijamy imperium. Jeśli chodzi o rozwój naszego imperium, mamy kilka różnych opcji. Możemy zacząć od zera i zbudować kolonię na niezamieszkałej planecie. Możemy także założyć szlak handlowy do planety innego imperium, co w końcu umożliwi nam wykupienie ich systemu. Zawsze to robię. Zawsze możemy też przejąć czyjąś planetę siłą, a w ten sposób narobimy sobie wrogów. Bez względu na to, którą drogę rozwoju wybierzesz, to będzie kosztowało mnóstwo gotówki. Najlepszym sposobem zarabiania sporylionów jest handlowanie przyprawą z innymi imperiami. Kolonie są świetnym źródłem przyprawy. Chcę terraformować. Ach tak, kapitanie, kapitan Herosus Maxima. Jak wiesz, dzięki swojej eksploracji wszechświata mieliśmy wielkie szczęście, znajdując tak ładną planetę, na której założyliśmy naszą pierwszą kolonię. Jeśli mamy stać się potęgą galaktyczną, musimy nauczyć się poprawiać atmosferę oraz temperaturę planety. Dzięki temu niedoskonała planeta może stać się zdatna do kolonizacji. Za pomyślne wypełnienie tej misji otrzymasz dziesięć tysięcy. E, czy możesz krótko objaśnić proces terraformowania? Krótko mówiąc, terraformowanie to jakby ustawienie planetarnego termostatu i nawilżacza. Ustal poziom wody oraz temperatury, jaki należy, jak należy i gotowe. Masz planetę gotową do zamieszkania. Dostosuj typ planety Charon do poziomu pierwszego, aby uczynić planetę bardziej zdatną do kolonizacji. Jak to możliwe? Moc zmienienia typu planety to coś, co dopiero zaczynamy rozumieć. Dostaniesz kilka podstawowych narzędzi, które pomogą Ci w tej pracy. Używaj ich mądrze. To wszystko, co mamy. Podejmuję wyzwanie. Jeszcze jedna sprawa. Musisz po drodze uzupełnić piramidę pokarmową, korzystając z okazów w Twojej ładowni. Typ planety stabilizuje odpowiednia populacja roślin i zwierząt. Najpierw umieść rośliny. Jeśli zabraknie okazów, wróć, a dostarczymy Ci więcej. Wybrałeś już planetę? Zidentyfikowaliśmy odpowiednią planetę do przekształcenia. Kto by nie chciał tam zamieszkać? Nie sądzisz, że planeta Charon w systemie Plotyn siedem to wspaniałe miejsce? Sprawdzę to. Co złego może mnie spotkać? Cudownie! Bezpiecznego lotu do systemu Plotyn siedem. Niecierpliwie czekamy na Twój pomyślny powrót oraz międzyplanetarną ekspansję naszego ludu. Jeszcze jedno. Doładuj i napraw. Arrivederci. Pytanie, daliście mi jakieś zwierzęta? Daliście.
Aha. Żadne z tych zwierząt nie było na naszej planecie. Ale niech im będzie. Co ja się w końcu będę jakoś pieklić z tego powodu. Monitor piramidy pokarmowej. Ten przycisk przełącza między minimapą a monitorem piramidy pokarmowej. Cel po lewej pokazuje atmosferę planety oraz jej temperaturę lub typ. Używaj narzędzi przekształcenia, aby poprawić typ planety, przesuwając kropkę w kierunku środkowego pierścienia. Środkowy pierścień reprezentuje idealną planetę typu trzy. Dobra, my musimy podnieść temperaturę. Tfu, temperaturę, atmosferę. Generujmy ją. I tak na dobrą sprawę to już nam wystarczy. Mamy w miarę planetę, jeżeli chodzi o temperaturę. Nie za gorąca, nie za zimna, taka w sam raz w sumie. No, wbijaj, wbijaj. Atmosferę szybciej. Pomie- o, i robi się już woda powoli. Czy to to bije do końca, czy nie? Jest! Stabilizacja typu planety. Gratulacje, udało Ci się poprawić typ tej planety. Zauważ, że na planecie typu T jeden może utrzymać się życie. Umieść na powierzchni rośliny przechowywane w ładowni, po jednej w każdej ilości. Po jednej każdej wielkości, aby zwiększyć stabilność typu planety. Jeśli nie pospieszysz, typ planety pogorszy się. Zaczynamy od ee, trawy. Są krzaczki, a, tfu, są trawy, są krzaki i są drzewa. Tada! Umieszczenie zwierząt. Udało ci się ustabilizować atmosferę i temperaturę. Zauważ, że umieszczone rośliny zostały dodane do piramidy pokarmowej. Ta planeta jest teraz gotowa do przyjęcia życia zwierzęcego. Umieść roślinożerców i mięsożerców w tej właśnie kolejności, aby wypełnić koń do końca piramidę pokarmową. A zobaczcie, postawiliśmy jedno drzewo, a już od razu cała planeta jest w drzewach. O, o tym mówię. To jest tak, jest pop pięćdziesiąt cztery, pop sześćdziesiąt cztery i mięsożerca, skull. I nadeszło to, na co czekaliśmy. O, planeta się już powoli zielona, są nawet, jest nawet jakaś tam woda, ale my mieszkamy na jakimś... No. Kolonie można zakładać na planetach dowolnego typu, począwszy od jałowych księżyców, a skończywszy na żyznych oazach typu trzeciego. Rozwijające się kolonie wydobywają przyprawę, którą można sprzedawać.
Na sam koniec przekształcania udało Ci się wypełnić rząd piramidy pokarmowej. Jeśli na tej planecie została umieszczona kolonia, teraz możesz dodawać do niej budynki. W tym celu należy kliknąć ratusz. Aby dodać więcej kolonii, popraw typ planety i wypełnij piramidę pokarmową. Aby śledzić zwierzę za pomocą radaru, kliknij jego kropkę w piramidzie pokarmowej. Na przykład tu. Jak ten skół w ogóle... Jak to wygląda? Lepiej tu postawiliśmy jednego, a, a tu już są kolejne. No, a co mamy zrobić? A, no dobra, mamy poziom pierwszy. A, dobra. Mm, gdzie jest kolonia? Tu jest kolonia. Bo teraz musimy tutaj postawić zakład pracy, żeby nam harowali. Matko, jakie to drogie. Tyle tysięcy. Nie stać mnie na to. Mm, to już na szybko. Pracuś. No, no tu nie chcę publikować. Chcę to. Dobra, miał być tylko zakład pracy, to będzie zakład pracy. Tu. Tu. Proszę. Gotowe. Skoro tyle mi wystarczy, to co ja się będę. To wracamy i będziemy kończyć chyba ten odcinek, bo no, dwadzieścia dwie minuty już są. Przynajmniej u mnie na stoperze. Świetna robota. Teraz planeta Haron ma umiarkowany klimat i jest piękna. Moi dziadkowie nawet myślą o zbudowaniu tam willi na zimę. Oto dowód naszego uznania dziesięć tysięcy. Chcę omówić co innego. Ale omówimy to już w następnym odcinku. Ja wam za ten bardzo serdecznie dziękuję. Lajć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Macie standardowo dać sobie łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje i co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. W następ-, w następnym odcinku chyba zajmiemy się, nie wiem, szlakami handlowymi? Nie najgorszy pomysł. Może wykupimy wkrótce tych i będziemy mieli układ za free tak naprawdę. Znaczy bez potrzeby bawienia się w nim i grzebania. Bo to czasem może się bardzo źle skończyć. A na razie cóż. Dziękuję wam za uwagę. Niech moc Herosimusa Maximusa zawsze będzie z wami. Pamiętajcie, jest to gatunek, który przejmie cały wszechświat. A ja żegnam cieplutko.